Objawy nadciśnienia. Mamy 10 milionów osób, które borykają się i chorują na nadciśnienie w Polsce. Specjaliści twierdzą, że jest ich 17 milionów. Co się stało z tymi 7? Są po prostu niezdiagnozowani. Nazywam się Renata Polak. Dzisiaj o objawach nadciśnienia, objawach, które zupełnie nie kojarzymy z nadciśnieniem. My towarzyszą nam te objawy przez długi czas, a my nic z tym nie robimy. Dlaczego? Bo nie wiemy. A większość z nas nie ma ciśnieniomierzy w domu, więc nie może tego zbadać. Takie nadciśnienie zostanie zbadane, kiedy pójdziemy na wizytę kontrolną do lekarza, albo może w pracy mamy przychodnie, a może u znajomych. Natomiast w większości przypadków, tak jak powiedziałam, my nie mamy ciśnieniomierzy, więc tego nie badamy. Możemy to zrobić w aptece. Słuchajcie, 90 prawie procent pacjentów skarży się na bóle głowy. Skąd to wiem? Z badań. Link w opisie. Miewamy bóle głowy i nie kojarzymy w ogóle tych bóli głowy z nadciśnieniem. My myślimy, że to może być problem kręgosłupa szyjnego albo w ogóle kręgosłupa, że to może być nasze zmęczenie, to może być niewyspanie, to może być złe odżywianie. Czasem nawet myślimy gorzej, że może mamy jakiś problem, może mamy guza w mózgu albo jeszcze inne straszne rzeczy. A problem jest błahy i banalny. Znaczy, problem jest banalny, bo po prostu mamy nadciśnienie, które jest niediagnozowane i niekontrolowane. Więc to jest taki główny, główny objaw nadciśnienia, to właśnie te bóle głowy. Ale są jeszcze inne. Zawroty głowy. Też ich nie kojarzymy z nadciśnieniem. Myślimy, że może mamy problem z błędnikiem albo coś jeszcze innego się dzieje gorszego. A to właśnie objawy, które nam organizm pokazuje, który nam wskazuje na to, żebyśmy coś z tym zrobili. Następnie mamy często problemy ze zmęczeniem, ponieważ kiedy mamy nadciśnienie, zwłaszcza skokowe, kiedy nadciśnienie jest wysokie, a później dochodzi do normalizacji, to ciśnienie spada, to my jesteśmy tak zmęczeni tym czasowym nadciśnieniem, że później, kiedy on nam spada, czujemy ogromną ulgę i jednocześnie zmęczenie. To tak jakbyśmy samochodem cały czas jechali na piątce, a później stajemy i się zatrzymujemy, czy też zwalniamy i on tak powoli odpoczywa. My też musimy wtedy odpocząć po tej ogromnej pracy, której to nasze serce wykonało w trakcie nadciśnienia. Dalej mamy zmienność nastrojów, jesteśmy często zdenerwowani, pobudzeni. To tak jakbyśmy, jak wypijesz dwie kawy naraz, to wiadomo, czujemy się wewnętrzny niepokój, takie wewnętrzne wręcz drgawki, czujemy się źle i to jest taki stan przy tym nadciśnieniu. My sobie po prostu z tym nie radzimy. Nudności również mogą być objawem nadciśnienia, które nie będziemy z tym kojarzyć. Problemy ze snem. Ileż to ludzi ma problemy ze snem? Albo nie mogą zasnąć, albo się budzą w nocy i przez godzinę czy dwie nie śpią, albo budzą się wcześnie rano i też nie mogą spać, tak? Albo śpią krótko, 5-6 godzin na dobę i uważają, że to im wystarcza.
Wydaje mi się, że nie, a właśnie nie upatrują problemu, że problem jest gdzieś indziej. Zbyt wysokie ciśnienie nie pozwala nam spać, czy też budzi nas w nocy z jakichś powodów. Ból w klatce piersiowej. Tutaj jest na szczęście, kiedy doznajemy bólu w klatce piersiowej, to się zgłaszamy do lekarza, bo wiemy już, że to chyba problem z sercem. I wtedy lekarz po pomiarze stwierdza, że mamy to nadciśnienie. Może wystąpić pocenie się. To pocenie też nie będzie kojarzone z nadciśnieniem. Jeśli jesteśmy w okresie menopauzy i mamy te uderzenia gorąca, no to tak, będziemy myśleli, że to jest menopauza, ale jednak menopauza będzie jednym problemem, natomiast drugim problemem będzie to nadciśnienie, które będzie towarzyszyło temu poceniu. Płytki oddech. Nie zdarzyło mi się nieraz brać oddech i takie macie uczucie, jakbyście nie mogli odetchnąć, jakbyście nie mogli nabrać powietrza do płuc, że w pewnym momencie coś się blokuje. I oddychamy i nie udaje nam się. Ten płytki oddech też jest objawem nadciśnienia. Kolejna sprawa, ale to już kiedy dochodzi naprawdę wysokiego ciśnienia, to mamy do czynienia z wylewem do oka i wtedy pojawiają się właśnie takie czerwone plamy w oku. To będzie krwotok w środku oka. Albo dochodzi do krwawienia z nosa. To są takie naprawdę skrajne przypadki, kiedy ciśnienie jest tak wysokie, że organizm, żeby cokolwiek zrobić, wywołuje właśnie takie symptomy. Jeśli chodzi o ewentualne sposoby na radzenie sobie z nadciśnieniem, czy też jak to nadciśnienie zminimalizować, o tym w innych filmikach. Zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrypcji i lajkowania. Dziękuję i do zobaczenia.